Siemano, z tej strony Harry, witajcie w nowym roku. Balony jeszcze zostały, także mamy dwudziesty pierwszy rok i zaczynamy od nowych rzeczy. To co widać, to zaraz się wszystko wyjaśni. Co za jesteś tam? Gdzie my dzisiaj jedziemy?
Morsować.
Stasiu, jak będzie?
Tak będzie.
Zakaz wstępu, a my wjeżdżamy.
A my wjeżdżamy, nie? To może...
Proste. Nie wiem, czy to nie są ostatnie chwile.
Jak skarbie się czujesz?
Ja jeszcze nie wiem, jak się czuję. Na razie jestem rozgrzany. Odpalony jak się ma.
<laughs> Jak się ma, no?
Znaczy ja już jestem spocony.
No, od samego, od samych nerwów, co?
Od samego myślenia. Ale co, już jesteś oswojony po takim czasie, że to tak? Że już się to tak nie rusza?
Nie rusza mnie teraz, ale znowu wiem, że będzie taka delikatna walka z myślami, prawda? Będzie na pewno.
No. Jesteś gotowy?
Tak.
Ja już tak się nóg nie czuję. Wyjdę sobie na chwilę.
Nice.
Się w ogóle nie zastanawiałem, wchodzimy, nie wchodzimy, tak jak zawsze w lato czy coś. Tylko tak wiesz, tak szybko się dostało, nie wiem kiedy.
I dobrze, i dobrze, ale szacunek, że wbiłeś drugi raz, ja bym chyba nie wszedł.
<laughs> Ja pierdolę.
Już nawet trzeci, nie? Dwa czy trzy?
No trzy, ale tak po chwilce tylko, nie?
Ja bym nie wszedł tyle razy.
Kilka chwil po wyjściu z wody, w pełnym umundurowaniu. Uff. Tak na pierwszy raz na pewno byliśmy fajnie przygotowani. Pomógł nam Stasiu, który już to robił wcześniej. Także wiedziałem, jak się zachować, a samo wchodzenie do wody to było... To był moment. Staszek wszedł, ja za nim, a później już się działo. <laughs> Mimo że nie ma dzisiaj pięknych warunków, ze dwa stopnie będą na zewnątrz. Dwa w porywach do pięciu, ale woda, nie wiem jaką miała temperaturę. Następnym razem weźmiemy termometr, bo już wiem, że będzie następny raz.
Nice.
Następnym razem chyba tu wbijamy. Teraz tego nie widać na filmiku, ale jest tu dużo głębsza woda. Strasznie mi się tu podoba. Także nie mówię, że polecam każdemu, bo każdy robi co chce. Ale fajnie zrobić coś nowego. Tym bardziej, że jest nowy rok. Nie było to postanowienie, bo miałem to już zrobić jeszcze w poprzednim roku pod koniec, ale, ale ważne, że się w końcu udało. Myślałem, że będzie większy szok, ale w sumie kiedyś pracowałem na gospodarstwie rybackim w zimę, także jednak już miałem jakąś styczność z zimnym, z zimnym. Już mi marznie ryj.
Nie się stało. Ja już nie. Pierdalante, nie? Ty, ja już, ja już tu prawie.
Tak trzymam.
Ale ja, ja, ja pierdolę.
O, Jesus! O, kolejny dzień. piątego grudnia. Stycznia.
Ty, mam zamarznięte nogi, stary.
To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie filmiku. Do następnego. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i hej!